Dzień dobry, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie, jestem Paweł, słuchajcie moi drodzy, dzisiaj, dzisiaj pykamy Forza Horizon cztery na P C, w wersji Ultra, super wypasione, wszystko wow. Okej, e, moi drodzy, mam Bentleya, e, także ten Bentley Continental, proszę bardzo, to jest super fajna, super wypasiona mega bestia. E, i ogólnie dzisiaj zrobimy z archiwum motoryzacji, to jest oczywiście dalszy ciąg fabuły. E, nie jestem do końca pewien, o co chodzi z tą, z tym archiwum motoryzacji, co to będzie. No właśnie, podejrzewam, że coś chyba z tych starych samochodów. Starych, szybkich, nie wiem. Wszystko się okaże. E, ogólnie na ostatnim live'ie trochę, że tak powiem, samochodów też zdobyłem. E, ale to zostawimy sobie, chociaż może, moi drodzy... O, dobra. Pokażemy dzisiaj wszystkie samochody, jakie mam.
At the roundabout, take the second exit.
Zaparkuję sobie na razie tutaj, o. Pięknie. <clears throat> Dobra, cyk. Zmień samochód, proszę bardzo. Bentley. E, to są takie troszkę słabsze. Audi oczywiście. E, mamy też, e, o, kolejne Audi. To jest jakiś Austin Healey. Healey. Nie wiem, co to jest za model. Nie wiem, znaczy, co to jest za marka, w ogóle nie kojarzę tego, e, tych samochodów. Oczywiście B M W, z czego kupiłem sobie też e, Z cztery. E, takie troszkę bardziej e, bowler, czyli taki bardziej troszkę jednak terenowy. E, pozostałe, o to mi się bardzo podoba. Corvetta, Chevrolet Corvette z tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. E, oczywiście tutaj wszystkie pozostałe jakieś, e, no to są akurat Fordy, ale to są akurat e, te Fordy takie stricte właśnie terenowe, plus taki zwykły. E, bardzo mi się podoba ten Shelby. Co tu jeszcze mamy? Tak na szybko pokazuję, żeby nie było. Nie będziemy pokazywać każdego samochodu z osobna, bo to, wiecie, zająłby wieki chyba. Okej. Co tu mamy jeszcze? To już widzieliście. To jest akurat, to jest Jeep, którego wylosowałem, którego zdobyłem właściwie na ostatnim live'ie. E, Kia Stinger. Spoko autko. Trzy Lambo. E, Land Rovery. E, które, z czego właściwie to jest tak, jeden Forza Edition. E, I totalnie mi się nie podoba, chociaż jest taki Safari. <clears throat> Ale spoko. Dobra, Elise, jeden z szybszych samochodów ode mnie, jaki mam. E, Maserati, e, nie jest tuningowane jeszcze, więc może będzie super szybkie. E, oczywiście tutaj Mercedes, kolejny Mercedes, to mi się podoba. E, czyli po prostu ciężarówka w wersji Coca-Cola.
<clears throat> E, auto Jasia Fasoli. Też bardzo istotne. E, trójkołowiec. E, w tym, tym w sumie bardzo rzadko jeżdżę. W tym prawie w ogóle. Albo nigdy nawet nie jeździłem, może raz tylko się przejechałem. E, Mosler, obecnie moje najszybszy samochód, czyli dziesięć, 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 dziesięć. E, Nissany. Bardzo dużo Nissanów mam właśnie. Ten był mój pierwszy. E, te pozostałe to są, e, że tak powiem, nowsze nabytki, jeszcze nie, nie wszystkie stuningowane. E, jest Noble. E, nie kojarzę marki, ale wiem, że na live mówili, chyba brytyjska, czy coś tak, nie pamiętam. Jakoś tak. Oczywiście Peel e, P pięćdziesiąt, który jest autem zabawkowym, znaczy zabawkowym, Boże, to jest zwykły samochód, ale wygląda jak auto zabawka. E, kolejna e, edycja Forza, to jest oczywiście Peugeot e, z osiemdziesiątego czwartego. Samochód, którym jeździłem często na e, live'ach, w wyścigach. E, tak zwana kosiarka, tak ją nazwaliśmy. E, oczywiście Porsche, tutaj Porsche Carrera G T, to jest nowy samochód, który udało mi się gdzieś tam znaleźć, zakupić. Też e, wersja X dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. E, tutaj wagona mamy, proszę bardzo. Kinder Niespodzianka to już chyba znacie. E, troszkę Subaru. E, traktor z Top Geara. Hilux, Toyota Hilux, to jest super sprawa naprawdę. <clears throat> Też nim dość dużo jeździłem na ostatnim live'ie. E, I e, też kupione, też kupione. E, Sagaris, T V R. E, to jest akurat, właśnie, to był samochód, który był wcześniej najszybszy. Może ten będzie szybciejszy. Zobaczymy. <clears throat> Ogólnie rzecz biorąc, to jest taki samochodzik, który mi się bardzo podoba, ale <laughs> nie znam marki. E, o! Volkswagen Touareg. To możecie znać z ulicy. Często spotykany. Ostatnimi czasy chyba. <clears throat> Stuningowałem go, obniżyłem troszkę zawieszenie, więc wygląda taki, wiecie, taki raper. Może nim jeździć jakiś albo gangus, nie wiem. Dobra, ale tymczasem właśnie mapa świata. Moi drodzy, jedziemy tutaj. To jest archiwum motoryzacji. Zaraz zobaczymy, co tam się w ogóle dzieje. <clears throat> Co to w ogóle jest? Z czym to się je? O właśnie, ten Bentley. Zobaczcie sobie tutaj za szybą. Się wysuwa taki spoiler. Teraz. Pyk, pięknie, nie? Dobra, spoko, to już nie było piękne. Okej. Nie, ale auto naprawdę mega super szybkie. Znaczy inaczej, może nie super szybkie, bo są samochody, które są znacznie szybsze. <clears throat> I rozpędzają się nawet do pół tysiąca na godzinę. E, tu widzę chyba, że jakaś grubsza ekipa jechała. Spoko. No, także moi drodzy, napiszcie mi w komentarzach, które auto wam się podobało najbardziej.
Turn left.
Najbardziej, najbardziej, najbardziej. Który samochód? Jadę właśnie na skróty.
Turn around when it is safe to do so.
Tutaj się wbijemy.
Recalculating route.
Okej, pięknie.
one hundred meters. Turn left.
Także napiszcie mi, które auto wam się najbardziej podobało z tych, które mam. Eee, no i oczywiście wiecie, musicie mi kibicować w losowaniach, bo losowanie to jest najważniejsza sprawa. W losowaniu jestem w stanie, że tak powiem, złapać jakieś fajne autko. Forza Edition, bo nie jestem w stanie kupić, bo no, no droga sprawa, dużo kosztują.
In four hundred meters, turn sharp right.
Pięknie. Jedziesz z tym, jedziesz! Boże, nie pod prąd, nie pod prąd. Czekajcie, tu jest jakiś zakręt?
Turn sharp right.
Tak, tu jest zakręt. Oh, pięknie.
two hundred meters.
E, zniszczenia w ogóle kosmetyczne usunąłem.
Turn sharp left.
Jakby co. Tak jak mówiłem, usunąłem już, e, nie ma uszkodzeń.
Turn sharp left.
E, I że tak powiem, od razu lepiej, naprawdę.
two hundred meters. Turn left.
Bo na początku mówiłem, że fajnie, no bo wiecie, jednak e, jakaś tam realistyka, wiecie, jakoś to inaczej wygląda.
Turn left. Turn sharp right.
A zacząłem się denerwować po prostu, że, że to ohydnie wygląda po pewnym czasie.
You have arrived at your destination.
<clears throat> Okej. Szczególnie, że to jest po prostu takie mało, e, jakby to powiedzieć, e, mało, mało, mało realistyczne, tak?
Very nice. All right.
Bo jedziecie trzysta czterysta na godzinę, walicie w drzewo albo w słup, cokolwiek i nic się nie dzieje.
Hans has got a consultancy out here testing cars. He's a brilliant engineer, but not much of a driver.
Dobra.
So he's looking for a business partner.
Kolejna e, do przetestowania ekstremalnych przypadłości różnych samochodów.
Want to join the insurance business?
Dobra, kupujemy.
Welcome to the insurance business, eh?
Solóweczka. E, tutaj gramy sam oczywiście znowu, bo e, robienie tych rzeczy e, z kimś
You're going to love this.
So, you are the one Joel has sent to yes?
sprawia, że możemy tego nie przejść.
Uh, my name is Hans Liebold.
Albo możemy złapać mniej niż trzy gwiazdki.
For thirty years, I designed and built performance vehicles in Germany, but I have come to the festival to pursue a more exciting vocation, insurance.
Więc cóż, a tym bardziej ja robię specjalnie to, e, tę fabułę, bo później na live'ach próbuję to poprawić. Bo wiem, że teraz zdobędę jedną lub dwie gwiazdki, czasem się zdarzy, że trzy.
That was I'm trying to put you at your ease.
E, I wtedy na live'ie staram się walnąć te trzy gwiazdeczki.
It seems I have failed.
O tak.
Let us begin.
Dobra, będziemy jechali ogórkiem.
Now, the claimant in our first case poses an interesting question around acceleration and downforce.
<laughs> Masakra. Gościu, nie gadaj tyle, tylko dawaj mi tu jedziemy.
Now, if you would kindly take this Volkswagen Tycoon and attempt to make it take off.
Szybciutko. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra. Ogólnie na live'ach zazwyczaj tych samochodów dość dużo zdobywam.
I assure you this is uh, theoretically possible.
O Boże! Mam nie zwalniać poniżej stu czterdziestu pięciu kilometrów na godzinę.
I have set your navigation.
Dobra. To ja muszę jechać. O Boże. Dobra. Jeszcze czasówkę mam zrobić. Eee, Okej, ale tu i tak muszę pojechać chyba tylko tędy. <clears throat> To jest jedyna możliwość, czyli mogę jechać tylko wyłącznie drogą. E, bo jeżeli pojadę, e, pojadę, że tak powiem, już gdzieś poboczem, to auto na pewno spowolni już do na drastycznych, małych prędkości. Co więcej, ten samochód w ogóle nie trzyma się drogi, bo jest ślisko.
To traffic. But we must produce conditions as closely as possible, yes?
Nie wiem, czy dam radę w ogóle na trzy gwiazdki. Dobra. Nie, chyba nie dam. Ojejku. W ogóle ten samo dwieście trzydzieści na godzinę ciśnie. Jakim cudem? Że to jest ogórek. Dobra. Ła, poślizg! Jeszcze zima dzisiaj jest. Ostatnie, ostatnie chyba godziny zostały, nie? Jakoś tak. Znaczy inaczej. Ach. Ostatnie godziny chyba zostały już do... Do wiosny. Ej, może zdążę. Nie, nie zdążę. Nie, może jednak zdążę. Trzy. Dobra, nieważne. Będę miał dwie gwiazdki. Czyli będziemy musieli to poprawić.
And so the claim is disproved. The Volkswagen Typhoon cannot fly.
<clears throat> Na początku tam zlamiłem, że e, nie zrobiłem tak szybko.
Truthful, I'm not surprised by the results of this experiment, but you will learn I'm nothing if not thorough.
Kurczę, lipa trochę. Dobra. Okej, ładnie, mamy to. <clears throat> Dobra, dalej, następny. Nie ma na co czekać. Musimy tutaj cisnąć. Dobra, zobaczymy, co będzie kolejny. Mam nadzieję, że kolejny archiwum motoryzacji będzie jakieś takie... Znaczy to było szybkie nawet, to było takie w miarę spoko. <clears throat> Solo. Następny rozdział. Teraz zobaczymy, co to będzie. Ojej. Ojej, co to jest?
Hello! I'm pleased to see you again, not merely for professional purposes, but also because of our developing social connection.
To jest plik zero zero... Co? To jest B M W. To ma być B M W? Serio?
Now, this is a B M W Isetta.
Ej. B W i Zeta.
For its size, it is deceptively powerful and also, uh, highly maneuverable, though I think perhaps not so maneuverable for the claimant who delivered theirs into the back of a furniture truck.
I Zeta. Okej, dobra. Okej, super. Nie wiem, jak to jeździ w ogóle, czy to jest wywrotne.
So, if you would please test the Isetta's ability to navigate traffic whilst avoiding collisions, for the experiment and for your own safety, of course.
Okej, dobra, czyli muszę utrzymać sto trzydzieści sześć kilometrów. Dobra, sto trzydzieści siedem kilometrów na godzinę. Przez trzydzieści sekund. <laughs> To się ledwo rozpędza do takiej prędkości. Ej. Okej. Dobra, o, jest dobrze z górki, z górki, bo teraz zakręty będą, więc będę zwalniał. piętnaście.
Ej, uda się. Chyba. Dwa. Jeden. Zero. Jest!
And so the claim is with sufficient driving education, the B M W i seven may navigate even dense traffic.
Mamy to! Trzy gwiazdki będą, jest! B M W. Niesamowita, super prędkość. O, tak!
I will inform the claimant that they must simply try harder.
Jedna, druga, trzecia, pięknie! W końcu się udało, trzy gwiazdeczki. Nie, to było, to było spoko, nie? To było spoko, chociaż tak na początku tak... Ale znaczy inaczej. To było trudne, bo widziałem... Było blisko, żebym miał dwie gwiazdki. To auto po prostu się w ogóle nie rozpędzało. <clears throat> Dobra. Proszę bardzo, losowanie. Forza Edition, trzymajcie kciuki. Oby było. No tak. No tak, oczywiście. No nie, no bo po co, nie? No po co, po co mi tutaj jakiś... Jakiś Forza Edition w ogóle, jakieś w ogóle samochody, żeby dostawać. Nie, bo po co? O, rany. Dobra. Dawaj kolejny. E, następny rozdział, proszę bardzo. Zobaczymy, co to będzie.
Our next case involves an outlandish claim and a vehicle with something of a reputation here in Britain, which I believe to be undeserved.
E, jest ciemno. I nie widzę.
You know this, the Reliant Supervan.
Czy ja widzę kółka boczne?
With some small stability enhancements, this design, in my opinion, is quite sound.
Okej. Okay. <clears throat> O, rany. Najgorzej.
We will proceed, please, to Bamburgh Castle, where we will attempt a small and highly scientific jump.
Wow, chwila, moment. Dobra.
In four hundred meters, turn left.
Heh, masakra. To auto musi mieć kółeczka boczne, bo się wywraca. Okej.
Turn left.
Ah, you see, my enhancements greatly improve stability with no detriment to the look of the car.
Dobra. Dawaj, jedziesz.
If anything, a small improvement, I think.
Masakra po prostu. Kółka boczne, po prostu auto się wywraca.
two hundred meters, turn right.
No bez jaj. Kto mógł coś takiego zaprojektować? No proszę was.
Turn right.
Dobra, tu możemy na spokojnie dojechać.
Good, good. Now, to recreate the conditions of the accident which resulted in a claim for damages to a church roof.
Okej. Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle, co tu będzie się działo. Co ja będę musiał zrobić? Co? Uszkodzenie dachu... Okej, dobra.
You see, the fiberglass construction makes the Reliant Supervan light enough to become airborne.
Okej.
It lacks, I think, in aerodynamics and engine power.
Nie, to wygląda czadowo po prostu, nie?
For this next test, I have compensated, perhaps overcompensated.
To wygląda mega dziwnie.
<laughs> We shall see.
Dobra. Dawaj.
Hmm. It occurs to me that I have added no additional safety features, but at least you will be standing on sand.
Hops. trzydzieści metrów.
It worked. I mean, of
Dobra, dziewięćdziesiąt sześć.
And so we see that it is entirely possible to deposit a Reliant Supervan in the belfry of a country church.
Nie wiem, czy się rozpędzimy odpowiednio. W sumie mogłem się bardziej rozpędzić. dziewięćdziesiąt sześć metrów. Miałem skoczyć na trzydzieści.
I will contact the claimant and pass on the good news.
Dwie gwiazdki?
Well, the results anyway.
O, rany. Specjalnie mnie tak ustawili. Spróbuję ponownie. Jeszcze raz. Ja się wycofam. Słuchajcie, to było proste. To trzeba po prostu zrobić tylko...
Hmm. It occurs to me that I have added no additional safety features, but at least you will be landing on sand.
Dobra, pozostała minuta. Także spoko luz, normalnie po prostu sobie tu wycofam, o. Okej. Dobra, jedziemy.
It worked. I mean, of course it did.
Dobra, teraz. Fuch! sto osiem.
And so we see that it is entirely possible to deposit a Reliant Supervan in the belfry of a country church.
Lepiej. Jak jest powyżej stu metrów, to może się udało. Na trzy gwiazdki.
I will contact the claimant and pass on the good news.
Jedna, druga. Dalej nie ma?
The results anyway.
Serio? Ile? Nie, nie wiem, ile trzeba w ogóle zrobić. Dobra, nieważne, okej. Kontynuuj. Jedziemy z kolejnym. Zostawimy to na live'a. <laughs> Słuchajcie, na live'ie... Myślę, że osoby, które będą na live'ie, będą miały po prostu ubaw z tym samochodem. Naprawdę. Dobra, zobaczmy, co tam się dzieje. Okej. Dostaliśmy jakieś pieniążki, dostaliśmy jakieś bonusy. Proszę bardzo. Kolejny rozdział. Poprosimy. Te auta są mega dziwne. Naprawdę. Co to jest?
Do you know that in my spare time I am an avid watcher of films?
Morris? Normalnie od króla Juliana.
Oh yes. One of my favorite films sees young people having personal revelations whilst racing classic cars.
No ładnie. Okej.
See if you can tell what it is. Now, one of my claimants has apparently tried to recreate scenes of the film, which features a Morris Minor similar to this one, with limited success.
Dobra, dobra. Morris Minor. Co? Okej, dobra. Yy, to jedziemy, spokojnie. Lewo czy prawo?
We will require city conditions on a traffic light, so Edinburgh, if you please.
Jezu, jakie to szybkie. Dobra, musimy dojechać najpierw do mety, znaczy do, do miejsca, gdzie będzie się odbywał e, wyścig. Znaczy najpierw mamy wyścig zrobić, o może w ten sposób, do celu. E, i zdążyć dojechać. A to zazwyczaj jest w miarę proste.
Turn left.
O kurczę, masakra, jak to auto po prostu normalnie skacze. <coughs> Wow! Dwa koła. Kurczę, co za Volkswagen. Ja się bałem, że... Okej. Masakra, to auto się nie trzyma w ogóle drogi, nie? Znaczy w ogóle... <laughs> Boże! Na dwóch kółkach będę jechał. Co jest grane? <coughs> Zakręt. Okej. Dobra, ale przechyla normalnie, przechył bierze jak nie wiem. Ja się boję tego auta. Wyobraźcie sobie, że jedziecie nim do szkoły albo do pracy. No hej! <laughs> Jedziemy? Totalnie piąta C mogłaby nim jeździć. Ale dwieście szesnaście, dwieście dwadzieścia na godzinę, nieźle. Jest po prostu wyśmienicie. <laughs> Poczekaj. Dobra. Masakra. Jedziesz i zakręt i puch, nie macie.
<clears throat> Boże, zostaw! O! Ja nie wiem, jakieś tutaj trzeba by coś zrobić z tymi oponami, nie wiem. Dociążyć gościa. Dociążyć to auto. Że tak się nie da jeździć. Chyba że to jest auto do niższych prędkości, nie wiem.
Edinburgh is not so much like the California of the film, but perhaps we can use our imaginations.
Dobra. Ło, kurczę, dobra, cofnij. Ja za-, zapatrzyłem się, zapatrzyłem się na tego. E, na ilość czasu, która pozostała. Okej. Dobra, mogliśmy to zrobić szybciej, oczywiście.
Well done. You have achieved the optimal result for the first part of our test, which is, uh, I'm not so sure.
Ale to nie był wyścig na gwiazdki jeszcze. Wyścig na gwiazdki będzie dopiero teraz.
This is a uniquely American word, but uh, cruising, I think, yes?
Taka sytuacja. Okej. Dobra. Jedziemy.
Now we must test the drag race performance of the Morris Minor with a few small engine modifications of my own.
Nie wiem, co mam zrobić w ogóle.
This is not strictly reproducing conditions of the film, but nor is the speed trap we are borrowing from the Horizon Festival.
Dobrze. No to jedźmy.
Now, straight line speed is our object.
Okej.
If it helps, you may imagine you are racing against an impossibly handsome actor.
Pobij wskazaną prędkość. E, Okej. Totalnie lipa.
Excellent. I will advise the claimant that they may be confident lining up against an Austin Healey Sprite as in the film.
E, muszę się wycofać, żeby pojechać. Bez sensu. dwieście osiem.
Once the Morris Minor returns from the crash repairer, of course.
Dwie gwiazdki. Weź, proszę cię, powtórzmy to jeszcze raz. Spróbuj ponownie. Muszę po prostu zawrócić, pojechać, wycofać, zawrócić. Masakra jakaś. Dawaj, wsteczny.
Now, straight line speed is our object. If it helps, you may imagine you are racing against an impossibly handsome actor.
Dobra, wycofujemy, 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 wycofujemy. Jeszcze trochę. Może czterdzieści osiem sekund, proszę cię. To jest mnóstwo czasu. Dobra, teraz grzejemy rura. E, Okej, trzydzieści siedem sekund. Zobaczymy, ile sekund zostanie. E, bo zawsze możemy zrobić to jeszcze mocniej. Jeszcze dalej się oddalić. Jeszcze bardziej się oddalić. O, w ten sposób. Dobra, dwieście dwadzieścia, dwieście dwadzieścia dwa, proszę bardzo.
Excellent. I will advise the claimant that they may be confident lining up against an Austin Healey Sprite as in the film.
Taka sytuacja. dwieście dwadzieścia trzy nawet, o.
Once the Morris Minor returns from the crash repairer, of course.
I co będzie? Będą trzy? Dalej nie ma trzech! O, rany. Dobra, spróbuj ponownie. Ostatnie, trzecie, trzecie podejście. Ostatnie, trzecie podejście. Tylko tu od razu zawracam tak.
Now, straight line speed is our object. If it helps, you may imagine you are racing against an impossibly handsome actor.
Dobra. Tak szybko dojedziemy tutaj. O.
Turn around when it is safe to do so.
To jest zakręt ogólnie.
Dobra. Wiecie, bo to auto się przechyla na zakrętach, więc tu trzeba pamiętać, uważać. Dobra. Pięknie. Spoko. O, patrz, już mamy prędkość dwieście. Okej. No chyba więcej już nie da rady.
Excellent. I will advise the claimants that they may be confident lining up against Austin Healey Sprite as in the film, once the Morris Minor returns from the crash repair, of course.
dwieście dwadzieścia siedem. Jakbym wcześniej może zaczął, to może by się udało, ale nie mam żadnego pojęcia. Czekajcie, dwieście dwadzieścia osiem. Czy to wystarczy na trzy gwiazdki? Raz, dwa. Jest! Mamy trzy gwiazdki! Nie wiem, ile trzeba było w sumie. Ale spoko. E, dobra, moi drodzy, zobaczmy sobie jeszcze tutaj jedną rzecz. Mianowicie... Okej, tak, oczywiście. Pięknie, pięknie. Super. Losowanie odblokowane. Zobaczmy losowania, bo są jakieś losowania na pewno. Zobaczmy, co w tych losowaniach będzie. Okej. Proszę bardzo. Jedno losowanie mamy. Ferrari? Może być. Spoko, biorę. Byle nie klakson, ani nie ciuchy. Ani nie to. <laughs> Emotikonka. Czemu niżej nie wziąłem sobie Aston Martin D B jedenaście jakiś? To był Aston Martin? Chyba tak. Szaleństwo. Co za łobuzy. Normalnie. Dobra, moi drodzy. Tym sposobem kończymy ten odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hejos. Jedziemy.